Witam, tu onui dwa, klasycznie. Mam nadzieję, że tu mnie dobrze słychać. E, dzisiaj kolejny odcinek matematyki z Onujem. <laughs> Dziwna nazwa, muszę chyba jakoś lepszą wymyślić, ale no, na razie nie mam, nie mam pomysłu. Więc już ostatnio było, były potęgi o wykładniku naturalnym, czyli no, całkowitym, dodatnim. Znaczy całkowitym nieujemnym, o tak, bo jeszcze jest zero. No i cóż, no i tam, a dzisiaj ogółem zobaczę, jak się wyrobię. Podstawowo chciałbym zrobić potęgi o wykładniku całkowitym, a jeśli uda się, to jeszcze o wykładniku rzeczywistym pierwiastki. Nie wiem, czy to wyjdzie, jak nie, jak nie zmieszczę się w jakimś dwudziesto-dwudziestopięciominutowym, to zostawię to na następne, natomiast no dzisiaj potęga o wykładniku całkowitym ujemnym na pewno będzie. I tak. O, no tak, zapomniałem, ostatnio potrzebowałem trochę cieńszego. Teraz działa? A do potęgi mi... Nie, nie działa. Jak zwykle. Obsługa tego jeszcze trochę zajmie. Nauczenie się to do minus dwóch. Dobra, będzie takie cienkie. No to jest równe jeden przez... A nie, do... Inaczej, do minus pierwszej to jest jeden przez a do pierwszej. Z czego to wychodzi? No, z dość nawet, z dość nawet prostego działania, ponieważ dzieląc a do potęgi minus pierwszej przez a do potęgi minus pierwszej, no to jest z poprzedniego odcinka to wynika, że to jest a do minus pierwszej minus minus jeden. No to jest po prostu a do minus jeden plus jeden, no czyli a do zerowej, oj, a do zerowej, no co jest równe jeden. I teraz tak, to jak przedstawić, dlaczego wchodzi w ułamek? No bo tak, jak zobaczymy, a do potęgi minus pierwszej przez a do potęgi minus pierwszej równa się jeden przez a podzielić przez jeden przez a, czy to się równa? Jeśli dzielimy przez ułamek, to mnożymy razy jego odwrotność, a pierwszych, czy, czy a to się skraca i zostaje jeden. Czyli to jest jeden jest równe jeden. Yy.
No nie, akurat muszę na Messengerze pisać. Po prostu nie mogę. Już mam dźwięk wyłączony. No i cóż. To w skrócie tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o liczby, o, o, ten, o wykładnik całkowity ujemny, bo tak naprawdę zasady są takie same jak dla tego wykładniku naturalnym, czyli całkowitym nieujemnym. Całkowity ujemny jest podobnie właśnie działa ogółem całkowite, też działają na tych zasadach. Ogółem wszystkie potęgi działają na tych zasadach, więc no. Tak naprawdę można już przechodzić do zadań. Nie zgrałem sobie, nie zgrałem sobie żadnego um, zadania niestety, więc po prostu będę będę y, pisał, jak wygląda przykład, potem go rozwiązywał. Oczywiście korzystam z tej samej książki co ostatnio. I tak patrzę. Zacznij, zaczynając od dwa siedemdziesiąt sześć, jakiś ciekawy przykład, żeby zrobić. Um, o, w B, w B. O, coś, jeszcze jakieś włosy zaczęły wpadać do oka. Wspaniale. Um, no to tak, zacznijmy, no bo na ułamkach fajnie to wygląda. To jest trzy piąte. Podniesiemy do potęgi minus trzeciej. A, już wiem, czemu mam ten, bo przecież ja mam... Jest mocno powiększone, dobra. To się równa. Dobra, zapomniałem. To się równa pięć trzecich do potęgi trzeciej, czyli sto dwadzieścia pięć dziewiątych. dwudziestych siódmych. dwudziestych siódmych. W tym momencie nie mam jakiejś super chęci wyciągania tego, chociaż dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery, sto osiem, no cztery by się wyciągnęło. Piątki już nie, bo to było, piątka musiałaby być sto i trzydzieści pięć. O, czyli cztery i siedemnaście, siedemnaście, dwadzieścia siedem, jakoś tak. No, no to, no to już jest rezultat. To. E, idąc dalej, dwa do minus drugiej przez trzy. Żeby wyglądało to ładniej, to można zastąpić kreskę ułamkową po prostu znakiem dzielenia, żeby to miało sens. Czyli to jest jedna druga do potęgi drugiej podzielić przez trzy. Czyli to jest jedna czwarta razy jedna trzecia, czyli jedna dwunasta.
Oczywiście można byłoby jeszcze zrobić takie coś, że dwa do minus drugiej przez trzy to jest równe jedna druga do drugiej przez trzy. No ale no to no, to już tak na spokojnie. No wychodzi potem to samo i tak i siak, więc no i tam jedna dwunasta. Ym, może muszą teraz jakieś testy robić. dwa przez siedem do minus pierwszej, czyli to się równa no dwa przez jedną siódmą do minus pierwszej. Nie, dwa, o, y, dwa przez siedem do minus pierwszej to się równa dwa przez jedną siódmą, czyli dwa razy jedna, dwa razy siedem razy siedem, czyli czternaście. No i podobnie tam było, jak poprzednio pokazywałem, tylko szłoby odwrotnie. O, i tutaj jest fajna, że, fajnie, fajny przykład, właśnie z minusem. Minus jedna szósta do potęgi minus drugiej. Czyli tak, to jest odwrotność, nie, przeci-, nie, przeciw, nie liczba przeciwna, a więc to jest minus sześć do potęgi drugiej. A, a tak to minusy się redukują i wychodzi trzydzieści sześć. E, można oczywiście, jeśli widzimy, że tu jest e, liczba parzysta, a bynajmniej dwa jest parzyste, e, to ten minus się skróci i wyjdzie jedna szósta do potęgi minus drugiej i to jest to samo, co pokazywałem na poprzednim odcinku. No bo nie, dobra, już niech tak zostanie. Dobra. O, trzy do minus trzeciej razy jedna dziewiąta do minus trzeciej. Ok. To jest zadanie dwa siedemdziesiąt sześć. Podpunkt A. trzy do minus trzeciej razy jedna dziewiąta do minus trzeciej. Te same potęgi, a więc mogę wrzucić pod, do jednego nawiasu razy jedna dziewiąta do potęgi minus trzeciej, co skutkuje jedną trzecią do potęgi minus trzeciej.
Co skutkuje trzy do potęgi trzeciej, czy to jest dwadzieścia siedem. Ogółem niestety, jak widać, nie mam tego, nie mam tabletu, tableta graficznego, dlatego robię no niezbyt zgrabnie, niezbyt, niezbyt zgrabnie to wygląda. No to jeszcze podpunkt C. pięć, taki nawet łatwy, taki na, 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 ten, na łatwe policzenie, razy jeden przez sto dwadzieścia pięć do minus pierwszej, czyli to się równa tak. Wrzucam pod wspólny nawias pięć razy jeden przez sto dwadzieścia pięć do minus pierwszej, czyli to się równa jedna dwudziesta piąta do minus pierwszej, czyli to się równa dwadzieścia pięć. Pewnie pomyślicie skąd, znaczy no, myślę, że to jest rzecz, która akurat najmniej, <laughs> najmniej, yy, najmniej kogoś by interesowała, ale no skąd po prostu tak szybko wyciągam te liczby, jak na przykład te sto dwadzieścia pięć, no to po prostu trzeba zapamiętać, że to jest pięć do trzeciej, tam osiemdziesiąt jeden jako trzy do czwartej, chociaż to jest akurat nawet logiczne, bo to jest dokładnie tyle. No i tak dalej, i tak dalej. Jak stoję z czasem? dziesięć minut. Okej. Nie jest źle. Więc chyba mogę spróbować z takim ładnym kolorowym oddziale. Mogę spróbować z liczbami ogółem wymiernymi. No i cóż, liczby jeszcze tylko sobie przerzucę stronki. Potęga o wykładniku wymiernym. A więc tak. A podniesione do potęgi jednej drugiej. Zacznę najpierw od ogółem dodatnich, wymiernych nieujemnych, no ale zero jest, zero już było podawane, więc mogę powiedzieć teraz wymiernych dodatnich. To jest pierwiastek z A. Z czego to wychodzi? Jak tam wychodziło dzielenie przez odwrotność, tak tutaj mamy na przykład A, żeby było ładnie, A do potęgi jednej drugiej razy A do potęgi jednej drugiej. To się równa A do potęgi jednej drugiej razy dwa. Czyli to się równa po prostu A. Do pierwszej, no ale to jest to samo co A. E, I tak, A do jednej drugiej to jest pierwiastek z A. A do jednej drugiej też jest pierwiastek z A. Czyli pierwiastek z A razy pierwiastek z A jest równy, no, nawias pierwiastek z A do kwadratu lub również pierwiastek z A do kwadratu, to jest to samo, no i to jest równe A po prostu, czyli równość jest. I z tego to głównie wychodzi. No wiadomo, jeszcze są inne potęgi, jest jeszcze, no podaję jedną drugą, bo to jest zawsze najładniej, najładniejszy wynik, najłatwiej, bo jedna druga jest jednak, no połówka jest jednak raczej najładniej, najlepszą liczbą do pokazywania. Inną jeszcze pokażę tak, na przykład do potęgi jakiej trzy czwarte. To jest równe górna liczba wskazuje potęgę, stopień potęgi, dolna wskazuje syty pierwiastka i dlatego to jest równe A pod pierwiastkiem czwartego stopnia, no i A podniesione do sześcianu. To jest ten samo oczywiście co A podnieś, w czwarty, w pierwiastku czwartego stopnia podniesione do trzeciej, no to jest to samo. Ładniej chyba jednak akurat to wygląda, mi się, mi się wydaje. To. No i tak dalej. I dlatego jak mamy, jak mamy tę liczbę całkowitą, na przykład a do pierwszej, to jest to samo co a do jeden przez jeden. No, aczkolwiek takiego pierwiastka się nie definiuje, nie definiuje się pierwiastka pierwszego stopnia. Mogę natomiast, to jest to samo co a do dwa przez dwa, to jest równe do a kwadrat w pierwiastku. I to jest to samo z grubsza. Czy no nie definiuję, yy, nie rysuje się, o, nie rysuje się pierwiastka z pierwiastka pierwszego stopnia z a, no bo to jest a. Jakby. Znaczy no po prostu nie da się tego narysować, bo pierwiastek jest najmniejszy z drugiego stopnia.
No. No i cóż, to są ogółem właśnie, no co do liczb w ogóle jeszcze wymiernych ujemnych, no to jeszcze bardzo ładnie, a do potęgi minus jedna druga, no to jest to samo co jeden przez a do potęgi jednej drugiej. Czyli pierwiastek z jednej a tej, czyli z jeden przez a. I to jest to samo. Yy, Łączymy tu po prostu te dwie zasady. Yy, Tą tutaj i tą, gdzie ona jest? Tutaj. O. No i cóż, no i myślę, że jakiegoś zbyt, nadzbytniego jeszcze komentarza nie trzeba. No i cóż, no tutaj zadania, no dobra, niech będzie. trzydzieści, zadanie dwa osiemdziesiąt osiem, nie, to już będę, niech zrobię to czarny, innym. Nie, bo to będzie bolało. Nie, czy będzie w ogóle widać ten cyjan. Zadanie dwa osiemdziesiąt osiem, podpunkt A, trzydzieści dwa do potęgi jednej piątej, czyli to jest pierwiastek piątego stopnia z trzydziestu dwóch, czyli po prostu dwa. No to widać, no bo trzydzieści dwa to jest A dwa do piątej. No dobra, to jeszcze rozpiszę. Pierwiastek piątego stopnia z dwa do piątej, czyli no, potęgi się skracają, no i to jakby potęgi się skracają, bo no tak, to jak pokazywałem wcześniej. To jest dwa do potęgi piątej razy jedna piąta, czyli po prostu dwa, no bo dwa do pierwszej. No i przedstawię to tak naprawdę teraz dwa do piątej do potęgi jednej piątej, czyli to się równa dwa do piątej razy jedna piąta. No to się skróci, no to jest dwa do pierwszej, czyli równe dwa. dwa jest równe dwa, więc wszystko się zgadza. No i cóż, jeszcze z dwa przykłady, jakieś ciekawsze. O, jest. E dwadzieścia pięć do potęgi minus jednej drugiej. No i cóż, to wiemy, że to jest jeden przez dwadzieścia pięć do potęgi jednej drugiej.
jeden podniesione do czegokolwiek jest równe jeden, czyli tu mogę sobie znieść. A tutaj mam pięć do drugiej, do drugiej, o, do potęgi jednej drugiej. Czyli to się równa jeden przez pięć. No, do pierwszej. pięć do pierwszej jest równe pięć. Yy, no i tak. Co więcej. Mm, Okej, no to dobra. Jeszcze jeden przykład, w sumie ostatni. F dwieście czterdzieści trzy do potęgi minus jednej piątej równa się e, równa się pięć do trzeciej, nie pięć do trzeciej, tylko trzy do piątej, ale jeszcze zanim to, to jest, albo to nie, dobra, już zostawię to tak, trzy do piątej do potęgi minus jednej piątej, czyli to się równa, zawiesiła mi się myszka, o, teraz lepiej, czyli to się równa trzy do pięć razy minus pięć, jedna piąta, czyli trzy do minus pierwszej, czyli jedna trzecia. Ehm, jeszcze tylko przedstawię, jak to tutaj wygląda. Ehm, Ok. No i um, będę już powoli kończył. dwadzieścia minut około zajęło, więc fajnie. Mniej niż sam wstęp do potęg, ale tam było po prostu więcej zasad. A i oczywiście, mm, jeszcze przy pierwiastkach są te, praktycznie te same zasady, jak z potęgami. No ale to wychodzi z tego, że pierwiastek jest liczbą podniesioną do potęgi ułamkowej. Ułamkowej, czyli niecałkowitej, ale wymiernej. Bo są ułamki, które są niewymierne, czyli na przykład liczby okresowe. Um, no można byłoby kiedyś przed... A nie, liczby okre... przepraszam, liczby okresowe są wymierne, liczby nieokresowe, nieskończone są yy, niewymierne. No to akurat yy, zamyśliłem się. Przepraszam bardzo. No cóż, yy, to byłoby na tyle. W następnym odcinku zastanawiam się, ale najprawdopodobniej pójdę w wzory skróconego mnożenia, a raczej skracanie ułamków, a nie, skracanie ułamków to chyba, jak to jest? Pierwiastek arytmetyczny, działanie na wyrażeniach algebraicznych i, i wzory skróconego mnożenia.
No, raczej pójdę w wzory skróconego mnożenia, później wyciąganie e, niewymierności z mianownika, e, wtedy logarytmy by poszły. No zobaczymy, jak, jakoś jak wyjdzie. Nie wiem, kiedy ten odcinek, tak się jeszcze zastanawiam, kiedy go wpuścić, ale to już zostawię sobie do myślenia poza tym odcinkiem. Do następnego, trzymajcie się i cześć.